Siema, witajcie w drugim vlogu. Zapraszam na film. Licheń Stary. Wieś położona we wschodniej części województwa wielkopolskiego w powiecie konińskim, w gminie Ślesin, nad jeziorem Licheńskim, jak czytamy w Wikipedii. W dwa tysiące czwartym roku, po dziesięciu latach prac, oddano do użytku monumentalną pięcionawową bazylikę z centralną kopułą. Świątynia zbudowana jest na planie krzyża. Składa się z części głównej, dzwonnicy i wieży. Ale ja nie o tym. Wiecie, że Licheń Stary to też dobra miejscówka na plażing, kemping i ogólnie wypoczynek? Zapraszam jeszcze raz. Tak mamy upchany samochód. O, jedną noc. O. Proszę. Proszę. Co robisz, Ola? Co robisz? Aha. No. Tylko jedną poduszkę mi zabrałaś? Dobra, ja biorę swojego Jaśka. Aga? W toalecie. Jesteśmy, mama, gotowi?
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Nie, to tu.
Tak?
Są ludzie, nie? O, piaseczek.
No, no. O, jak fajnie.
Tu chyba się też można rozbić. To tu się można rozbić, o.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No i my to już nawet obojętnie gdzie, byle żeby się cywilizowane miejsce było. O, łazienka jest.
No jest, jest. Nie wiadomo w jakim stanie, ale... Amaron. Gdzieś tu można stanąć?
Spytam się, co? Czy jakaś piłka, będą grać w piłkę? A zobacz, jest tutaj jakieś przyłącze do prądu czy coś?
Tam tak myślę.
Do szukania? A może wysiądziemy i zapytamy się?
Ale tutaj nie wiem, czy ktoś jest chyba.
Chodź się ten zapytamy.
Ale kogo tu się zapytasz? To jest gminne.
Gminny? A nie ma tu jakiegoś telefonu?
No, to jakiś jeden, jeden pan jest tylko, który podobno chodzi, jak czytałem. No i ten moment szukania miejsca postojowego. Strasznie stresująca rzecz. Wy też tak macie? No ale w końcu udało się znaleźć miejsce. Rozbijamy się. Szybki timelapse z rozkładania namiotu. No jest trochę krzątania się przy rozkładaniu naszego obozu, nie powiem. Ale czy więcej niż przy rozkładaniu zwykłego namiotu? Trudno ocenić.
Tu jest nasze obozowisko. Plaża. Plaża, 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 plaża. Woda. Bazylika Licheń. Mega pogoda. Tak wygląda kemping w Licheniu Starym. Mamy ósmego czerwca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Gmina mogłaby troszkę zainwestować w to miejsce. Na pewno lokalizacja jest super, nad samym jeziorem z widokiem na sanktuarium licheńskie.
Toalety do zmywania naczyń. Toaleta, prysznic.
Bariera. Tylko damska czynna. Cennik. O. Kamper. sześćdziesiąt złotych doba, przyczepa kempingowa sześćdziesiąt złotych doba, namiot czterdzieści. Z tego co czytałem, to po prostu to jest wszystko. Nieważne, czy jesteś kamperem w sześć osób, w dwie, dziesięć, sześćdziesiąt złotych. Ciekawe jak nas skasują.
Pole nie jest ogrodzone. Ma zarówno parcele, jak i wolne pole pod namioty, przyczepy i kampery.
Co busa
Sanitariaty nie są najgorsze. Pod prysznicem nie trafiłam na kolejki, pomimo że trochę ludzi było na polu. Woda jest zawsze ciepła. Nigdzie nie spotkałam się z tak korzystną ceną. Na polu dozoruje pan Błażej w godzinach od dziewiątej do piętnastej. Jeśli ktoś przyjedzie w innych godzinach, to nie dopłaci się, jak pan się pojawi. Nie ma problemu z wolnym miejscem nawet w weekend. Naprawdę polecam.
Główna plaża w Licheniu Starym.
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że się podobało.
Do następnego.
Pa!
Bajo!